Witam was, widzowie, w trzecim odcinku Legend Ulicy. Teraz właśnie jedziemy sobie na wyścig, a wam, widzowie, przypominam o zostawieniu subskrypcji na tym kanale, zostawienia lajka oraz komentarza, co byśmy mogli zrobić w następnym odcinku. Lub macie jakieś pomysły, co źle robimy, co możemy poprawić w tej serii, to dajcie to, po prostu rozpiszcie się, ja czytam te komentarze. A może to naprawdę urozmaicić serię, ponieważ to też wy decydujecie, co nasza postać ma robić. Nie tylko ja, bo ją tworzę, ale również wasze decyzje będą decydowały o losach naszej postaci. Widzowie, my stoimy i czekamy na wyścig, a dzwoni nam jakiś numer. Halo?
O, halo.
Słyszymy się?
Halo, halo, słyszymy się. Cześć.
Cześć.
Dowiedziałem się o tobie przez wyścigi. Chciałbyś się może spotkać, bo to nie jest rozmowa na tyle.
No mogę się spotkać, tylko gdzie?
Gdzie jesteś?
No w Paleto na wyścigu miałem jechać.
Wyślę ci lokalizację, to jest Paleto.
No dobra, no to wyślij.
Dobra.
Mogę się. Dobra, widzowie, <laughs> nie wiemy, co to jest za gościu. Drugi odcinek pod rząd mamy się z kimś spotkać. I cholera wie, co to są za ludzie, bo... Znaczy, do pierwszy, w drugim odcinku to tak, jeżeli nie widzieliście, zadzwonił do nas czarny charakter. A teraz? To do cholery jasnej jest. Dobra, dostaliśmy lokalizację od niego i jadę już tam do niego się spotkać. Więc my, widzowie, zaraz w sumie będziemy już na miejscu, a ja daję wam się już wczuć w postać. Dobra, widzowie, to podchodzimy do niego. Czego chcesz ode mnie?
Chcę ci też zarobić.
No, zależy, o jakiej kwocie tu mówimy.
Na sam początek 3000?
No dobra, zależy, co mam zrobić.
Już ci mówię. Musisz ukraść samochód Aston Martin V8, Witaj, 1977.
No rok wydania, ta.
Tak.
A dostanę od ciebie w najbliższym czasie lokalizację tego auta czy coś?
Mogę ci podesłać.
Dobra, no to mogę to zrobić.
Jak oczywiście się zgodzisz. Tylko że od razu mówię, że będzie trudno.
No to postaram się tego nie spieprzyć, najwyżej będzie troszkę w zniszczonym stanie.
No dobrze.
To tam, daj jakąś karteczkę z lokalizacją, czy nam na telefon mój wyślij.
Już ci daję.
No jakąś...
Tu masz. Proszę cię bardzo.
Dzięki. Za tydzień powinieneś mieć furę od tego.
Dobrze.
W tym samym miejscu się spotykamy.
Tak.
O cholera, widzowie. Jedziemy teraz na warsztat, bo już się powoli ściemnia, wywalono już ten wyścig. Jedziemy na warsztat i widzimy się zaraz. Cholera, miejsca tu nie ma.
Zobaczyć ten? Ten podziemny garaż?
Później, stary. Teraz idę się przebrać w ciuchy i biorę się za tamtego balera. No.
A to czekaj, jest właśnie schowany w tym garażu chyba? Czy... Bo nie pamiętam, czy tam pracownik chyba był.
Tu stoi.
A jest, jest. Bo ogólnie to ten.
Idę na górę się przebrać.
Jest u nas ten. Jak on miał? Takashi. Bo robi safurę. Od rana.
Dobra. Boże, widzowie, nie ufam tym Japońcom, to tak szczerze, to są jacyś dziwni ludzie. Dobra. Przebrani. Bierzemy się za tą furę. Bierzemy się za to auto. Dobra, hamulce. To jest tył czy przód napęd? I to jest tył czy przód napęd? To znaczy
To chyba 4x4. A tył albo 4x4, nie wiem.
A gdzie będzie? Hamulce na czterech kołach czy na dwóch będzie miało?
No zobacz sobie, nie widzisz?
Stary. Jestem tak stary, że nie widzę.
No na czterech kołach hamulce. To 4x4 chyba jest. Ej, w ogóle kolejny dzisiaj do nas ten klient przyjechał z golfem, tylko że zostawił go w tamtym garażu obok.
To może...
Czyli jednak ktoś go używa.
Nie wiem.
I gościu po prostu tak, siema, ja chcę, żeby był głośniejszy. No to wiesz, to tam nic nie trzeba robić dokładnie. Zmienisz mu tam wydech na taki prosty.
Nie. Tytanowe czy coś.
Przelot zrobisz. No. Co tam u ciebie?
Bierzemy się. Bierzemy się za to cholerne auto. To jest cholerna katorga. Katorga dosłownie. Nie, nie opadnie, nie powinno. Ale felga jest odmontowana, więc robimy to na ryzyko i na droższe koszty, ale klient się nie skapnie. O!
Nie uwierzysz, co zrobiliśmy.
Co?
Gościu chciał wydech, zakleiliśmy mu wydech taśmą i zrobiliśmy dziurki, żeby strzelał.
No i co?
No i policzymy go 6000 za to.
<laughs>
Ja pierdzielę.
<laughs> A gościu ma taśmy nad wydechu. A jak coś, to jest pomysł tego. Takashiego, nie mój. I tak zrobiliśmy to bez umowy, więc co nam zrobi? Nic.
Tak.
Dobra, weźmiemy go do garażu.
Stary, odkąd się rozbiłem, głupszych pomysłów nie mam.
Widać, że się nie zgłowa.
Wymieńcie tam w jednym kole, w dwóch kołach przednich ten. To. Hamulce.
O.
Dobra, da się robić.
Dobra, zrobi się.
Chyba, stary, chyba mocno chyba.
Ja pierdzielę, oni to na hamowni robią. A mały ten warsztat. Tak szczerze widzowie, jak teraz tak patrzę z góry, on jest totalnie mały.
Dobra, odłóż go, odłóż go, odłóż.
Tak patrzę na to, to on jest totalnie malutki. O.
Ej, Aiden.
No.
Sprawa jest.
To chodź na górę.
No bo... No chodź na górę.
Co to za sprawa? No, co za sprawa?
No to tak, nie wiem, czy Mija była na garażu. Była czy nie?
A kiedy miała być?
Czyli nie było, czyli ci tego nie powiedziała. Skoro jej nie było, to ci tego nie przekazała, no bo miała ci powiedzieć, że jest akcja do zrobienia dzisiaj w nocy.
Jaka?
No nie do końca legalna. Ukraść dwa auta.
I wiesz, to co lubię najbardziej.
No, mam garaż taki na... No taki... No taki po prostu tam tajna baza taka, tak to nazwę w sumie.
Ten napad.
No i bierzemy te dwa auta, szmuglujemy, no, odkładamy tam i ja tam wyślę tego Yukiego, żeby tam po prostu porozkręcał te auta na części i je sprzedamy.
Yukiego? To jest ten, co mu lepę dałeś?
No to jest ten... Ta, to jest ten, co się spóźnił. A to jest ten. Mi się mylą zawsze oni. No i procenty dzielę tak.
Mhm.
Ja 50, ty 30, Mija 20, bo nie będzie uczestniczyć, ale to załatwiła.
No, chyba że przyjedzie na warsztat i będzie chciała pojechać.
No to wtedy policzę ja 40, wy po 20. Będzie na twoją niekorzyść.
Życie.
Życie. Ale wyjdzie dużo z tego, bo to nie są zwykłe auta.
Dobra.
No to o trzeciej jakoś możemy się spotkać gdzieś tu.
O trzeciej.
No i załatwiłbyś sobie strój jakiś, jakąś maskę czy coś?
Co no, wezmę ja coś z warsztatu. Jakąś szmatę zwykłą.
To mamy tutaj, kurde, no jak to zrobić? To nie jest jeszcze przemyślany do końca plan, ale myślę, że bez policji się obejdzie. I jeszcze ten, druga sprawa to, że potem na rozluźnienie możemy iść na wyścig całą ekipą.
Yeah. Oho, dobra. Jasne.
W sumie jeszcze przekażę to temu. Jak on ma na imię? Jezus Maria.
Ten Takashi.
Takashi, dokładnie, Takashi.
No to...
On, już mu przekazałem, co ma zrobić z GTR-em twoim. I powiedział, że załatwi to. <laughs>
Co? Że wymiana?
No, żeby... No tuning taki, wiesz.
A, dobra.
A wymiana to powiedział, że się zastanowi i że na razie by nie chciał, ale wiesz, ja ci kogoś mogę załatwić. Na tym wyścigu może kogoś poznasz.
Ja może poznam. Wiesz, jak ja jestem do nowych relacji. Wolę te stare.
No.
A mi to mi opowiadałeś już trochę.
Kurde no.
Wczorajszego wieczoru.
Opowiadałem. A jak tam? Jak tam z nią się?
No co no.
Co, jesteście razem?
<laughs> Chciałbyś. Nie, nie.
Chciałbyś. No, ja wiem, żebyś chciał. To gdzie wy byliście na tej randce?
Na paleto.
A, co tam za 10 dolarów to tam chodzi taki pewien czarnoskóry pan, tak powiem, bez koszulki, często sprzedaje kwiaty i wiesz, komu on to kradnie? Sąsiadowi. Dlatego tak tanio.
Ta Supra kosztowała 180 tysięcy, czego nie rozumiesz?
No to. Dobra.
Dobra, chodź, bo musimy załatwić jeszcze tą sprawę.
No, już ci wierzę.
Twoim pojedziemy?
Ja mam auto do tego.
Bo ci uwierzę.
A.
Mogę ci je zaprezentować, tylko się nie śmiej.
<laughs> To jakiś Mini Cooper?
No zobaczysz.
Dobra, weź mnie nawet nie denerwuj.
No myślisz, że dlaczego ci mówiłem o tym podziemnym garażu, że tam można zdjęcia robić?
Dobra.
Bo chciałem ci o tym powiedzieć tam, żeby wiesz, było na osobności.
Dobra, nie. Teraz też mnie zdenerwujesz, nie? Będziesz... Nie, dobra.
O.
Chodź, to jest czek, kawałek.
Mhm. No widzowie, on coś tam prowadzi, a tu stoi auto. Dobra, faktycznie coś jest. <laughs> Fajne auto.
Cud motoryzacji. No ale miało się nie rzucać w oczy, tak powiedziałem. Tylko że gościu nie wiedział, w jakim sensie.
O, tutaj Mija stoi.
I to w ogóle nie jeździ. O, mija, a to ja auto tak se zostawiła.
I... Nie no, chyba jest w środku.
Dobra. Jak coś, to auto potem idzie na złom.
A.
Albo do morza.
<laughs> Raczej do morza.
Dobra.
Ogarniesz mi ciuchy, oddam ci kasę.
Ogarnę ci.
Dobra.
Pół o trzeciej. Tutaj o trzeciej się spotykamy. Siadaj.
Jednak znici spotkania, nie odbiera telefonów.
Jedziemy. Aj, szkoda.
No.
Auto odstawione, baler odstawiony.
No. 4 kilometry.
Dobra, skoro jesteśmy w aucie, które jest na akcję... Oj. Takashi do mnie dzwoni.
Tobie dzwonią?
No, czekaj. Halo Takashi, no co tam? Głuchy telefon, jak zazwyczaj.
Nic nowego. Dobra, jedź tam, stary.
Dobra, no to co? Chwilę drogi nas czeka, to sobie poczekasz.
No i widzowie już powoli.
Dobra, i wiesz, jaki w sumie teraz wpadłem na pomysł? Przecież tu jest woda, no to co za problem tutaj utopić to auto?
Żaden.
No właśnie.
Kradniemy mu ze schowka.
To tak. A w ogóle jak to jeździ? Co tu jest? Czekaj, to gdzieś tu te auta stoją. Czekaj. Tutaj można utopić to auto w sumie. Jak cię wysadzę, patrz, czy nie ma kamer ani ochrony.
To...
Dobra, to tu. Wysiadaj, ja utopię teraz auto szybko. Po prostu je wrzucę.
Dobra, my widzowie się rozglądamy, czy tu kamery nie ma. Nie ma, nie ma. Radio by nam się przydało jakieśkolwiek. Nie ma kamer, nie ma, nie ma, nie ma. O Boże. Masz klucze? Masz klucze do garażu? Masz klucze do garażu?
Kluczy nie mam, ale mam wytrychy. Spokojnie.
Dobra.
Bo tutaj masz taką budkę. Dobra.
To ten?
Działa, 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 działa. Wchodź. Jest, udało.
Hu.
Którym jedziesz?
A jak myślisz?
Czekaj, klucze są tutaj. Patrz. Bierzesz klucz do auta. Są tacy głupi, że je tu zostawiają. No to co, bierz tamtą. Ja biorę tą niebieską.
Oho, widzowie, dostaliśmy lepszą furę.
Gdzie? Ten.
Za tobą będę jechał. Dobra. Jedziemy, widzowie. On umie jeździć, czy tak niezbyt? O. Dobra, jedziemy. Zadzwonię do niego.
Halo, co tam Takashi?
Jaki Takashi? Gdzie mamy jechać?
A kto dzwoni? Jedź za mną. Myślałem, że nie mogę na razie gadać i myślałem, że znowu dzwoni.
Nie.
Ale to jedź ładnie.
To Patera.
Ale twoje auto jest jakieś zmutowane. Patrz teraz. O kurde. Och.
No jedziesz?
Dalej. Tak.
No ja nie wiem.
Bo nie wiedziałem, czemu się zatrzymał.
No przecież cię wyprzedziłem.
Dobra, teraz mnie nie wyprzedzisz.
A ja nie wiem, gdzie mam jechać. Więc no. O Boże, widzowie, on to naprawdę te prawo jazdy w jeepsach wygrał. Jak on jeździć nie potrafi. Dobra, to się z nim rozłączam już. Minutę tu jechaliśmy.
Jadę do przodu.
Uff.
Uważaj, bo tutaj też jest ten czujnik.
Ja.
No, taka mała ruderka. Tu jest...
Taka mała rudera.
No, tutaj czasami sobie lubię posiedzieć, jak widać. <laughs>
Ta, typowe ty. Typowe tony.
A i tutaj jest połowa naszych części stąd. Opony.
Czyli mi o tym miejscu wie.
No bo wiesz czemu? Ja wiem, bo to jest nielegalne miejsce i to są nielegalne części.
A.
A pytasz się skąd? No z takich aut na przykład.
A nie lepiej wam je sprzedawać, czy te akurat są na sprzedaż?
Te, co siedzą tutaj w biurze, to są do aut, a te są na sprzedaż.
Aha.
I wiesz, jak to działa.
Dobra, to czym wracamy?
O kurde. Zadzwonię do Takashiego, bo i tak miał sprawę do mnie.
Powiedz, że niech przyjedzie czteroosobowym autem.
Dobra, my jesteśmy jednak Goofy.
Nawet niech balera weźmie. Nawet niech balera weźmie.
Ten naprawiony?
Ten, co hamulców nie ma.
<laughs> Takashi. Mam. Ale już mam, bo został odstawiony, to chyba musiał naprawić go ten. Halo, Takashi?
A.
No bo jest taka sprawa, nie? Przyjedziesz do mnie? <laughs> Wyślę ci lokalizację. Tylko weź czteroosobowe auto najlepiej.
<laughs> My widzowie nie pomyśleliśmy.
Czy co chcemy? Boosta musisz go zrobić. Znaczy, bo on będzie sprawa taka, opowiem ci potem. Dobra, to przyjedź. Na lokalizację. Dobra, dobra, dobra.
A Takashi wie o tym miejscu, czy nie?
Nie, więc chodźmy, odejdźmy trochę.
No. Stary. Pod latarnię dawaj, pod latarnię, pod latarnię.
Czekaj, dobra, chodź tu pod latarnię.
Pod latarnią staniemy.
Jak się wypnę. Pa, jak się wypnę.
O.
A jak się wypiąłem. Co, on nie wie, kim my jesteśmy? O, podje.
Dobry.
Witam.
Dobry, Uber?
Można prosić o włączenie muzyki?
Na auto Exotic proszę zawieźć.
Dobra, już jadę.
Tak. Skąd, od kiedy ty masz takie auto?
A, na śmieciach było. To sobie wziąłem. W razie czego.
Tak się auto na śmiecie to jak w loterii wygrać. <laughs> Jak ty jeździsz?
Au.
Kurde, Jezus Maria.
Może, no jakoś.
Lecisz z...
Gdzie ty jedziesz? Czemu ty jedziesz, stary, dłuższą trasą?
Czemu ty tak jedziesz?
Ja tak jadę.
Ta.
Dobra. To poczekamy.
My widzowie jedziemy teraz na wyścig i widzimy się już.
No i...
Dobra, widzowie, no my jedziemy na wyścig sami bez ekipy, tak jakby wyszedł. No, więc w sumie zaczynamy wyścigiem zaraz tam może kogoś poznamy na tym zlocie tak zwanym. I zobaczymy, może jest ktoś ciekawy.
Może zobaczymy, jest tam ktoś ciekawy. A wam pod koniec tego odcinka przypominam o zostawieniu jeszcze subskrypcji, lajka i komentarza jakiegoś na kanale. A tutaj nie ma miejsca. Muszę tu stanąć. Dobra. O, Skyline'ik. Skyline'amy to wygramy na luzie. Cześć, cześć.
Przecież.
Przyjechał jakiś amator wyścigowy. Dobry den.
No. Cześć.
Ej!
No.
No debil.
Mieści się, zmieści się, tak?
Ty prawo jazdy w chipsach wygrałeś?
A co ci chodzi?
Ja rozumiem. Dobra.
Bardzo ładny pojazd, proszę pana.
Dzięki. Okej. Japoniec. Ono tu. Powiedz ty mi, jak ty codziennie zmieniasz auto, powiedz mi to.
No co potrzeba? No to jakoś wyszło, że Supra aktualnie nie ma. No i musiałem coś wziąć, a S14 sprzedałem.
No to... Czyli Suprę też sprzedałeś, tak?
Nie, nie sprzedałem. Aktualnie ona jest, ale nie mogę gdzie powiedzieć gdzie. Ale jest w Los Santos, ale no niestety nie mogę nią na razie jeździć, dlatego wziąłem GTR-a.
No dobra, pewnie przez pościg z policją na tym, to nie?
Mhm.
Na Sandy.
No, można tak powiedzieć.
Dobra. Myślisz, że z tym białym Skyline'em mam szansę na wygraną?
Jesteś pewnie bardziej skrętny, wiesz, więc
No, czysto teoretycznie jestem bardziej skretny, ale jak widzę tamte auta dalej, to troszkę mogę mieć więcej mocy.
możesz mieć mniejszego VMAX.
No.
No, z tego co ja patrzę, to chyba GTR ma najwięcej.
No. Później jest BMK i pewnie tam na końcu ten ciemniejszy.
Ta, to jest Supra 90 MK5. No to co, zagadaj do Skyline'a i zobaczymy, nie?
No.
Aktywny wydech sobie zamontowałem w gitarze.
Gdzie jest właściciel Skyline'a?
To ja jestem, o co chodzi?
Puściło pana emocje.
No chodź, ścigamy się.
O ile chcesz się ścigać, a jaką stawkę? Musimy się to założyć.
5000.
O, chodźcie, afera, afera jest, chodźcie.
Dobra, dobra, nic ci będzie, nic ci będzie.
No.
Ścigać się będę.
No.
Teraz to tak jak zawsze.
Wystartuje ktoś u nas?
Ja mogę wystartować.
No to chodź. Dobra.
Uwaga na ciężarówkę. Tylko wy się ścigacie?
No, tak.
A, na razie tylko my.
No, uwaga. Raz, dwa, trzy.
Dobra, widzowie, no to lecimy.
I just wanna lie, yeah. Not a little bit, nah. Who did it? Me. I just wanna lie, lie, lie. I just wanna lie. I just wanna lie, lie, lie. I just wanna lie. I just wanna lie. Wobble up the spot, no dance, not drunk, cause money in my pants. I just wanna lie. Sip a drink and it got me in a trance. Take the money, baby, I don't wanna dance. I just wanna lie. Got a salary up in my cargoes. Push one button, make the car go. Bet I've been a man since top speed. Best kept secret, but it's time I need a spot. I just wanna lie, lie, lie. I just wanna lie. I just wanna lie, lie, lie. I just wanna lie. I just wanna lie. I just wanna lie, not a little bit. I don't need a pint, just a little sip. Been up in the mood and it's active. Up with the moon, I'm relaxing. I like nice things, nice things, pricey. Whole lot of carrots, my type thing. Whole lot of characters like me. If you only tell me yes, you can be around me. Free from around me, you can be around me. With some B's and some C's, yeah, they be around me. Be around me, don't you I just wanna lie, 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 lie. I just wanna lie. I just wanna lie, lie, lie. I just wanna lie. I just wanna lie.
Dobra, trochę stanę dalej od tego. No aż... Nie. Drugi wygrany wyścig, tak jakby by rzec.
Oszukałeś, to rozumiesz, oszukałeś mnie.
No.
Miałeś auto podświecone, rozumiesz to?
No.
Ty oszukisto.
No tak, no miałem.
Oszukisto jest ten. Ludzi oszukujesz.
A wiesz, że można turbo włożyć do auta?
Oszukujesz ludzi. Bo to jest zgodne z zasadami.
No a... No a wszystko jest legalnie podkręcone.
O, ale będzie na zloty instagram.pl.
<laughs>
Ale artykuł będę pisał.
Ale masz te pieniądze.
No.
O, dobra jednak.
Bo nie jestem oszukistą. Niż nigdy więcej nie przyjadę, oszukisto. Oszukują ludzi.
A. Idź. Pojedź.
Idź pograj w gry.
Wstydziłbyś się, wstydziłbyś się, wstydziłbyś się.
Pokera idź pograj.
Przyda mu się trochę testosteronu.
Bo los już z tobą nie chce grać.
Niech do kasyna pojedzie.
Ola afera, ty.
Przegrał coś.
No. Życie.
No to gratuluję wygranej.
Co?
No.
Gratulacje.
Ja idę z tego zlotu, już nie ma co tu siedzieć. Zanudzić.
Tobie też idziemy. Dawaj, dawaj, Wago, jedziemy.
Ty Palma, które to twoja auto? A dobra, M3.
Ej, a
Dobra, idziemy.